Witam serdecznie, szczęść Boże. Tak sobie myślę o tym, co usłyszałem w niedzielę w katedrze w Koszalinie. Ksiądz w ogłoszeniach parafialnych ogłosił nam wszystkim, że na 17 tysięcy parafian przybyło do kościoła w niedzielę tydzień wcześniej 1600 osób. I to nie na jedną mszę świętą, tylko na wiele mszy świętych, z 10 może. 1600 osób. Bardzo mało, nie? Na 17 tysięcy. Z czego 600 osób przystąpiło do komunii. Tylko 600 osób. No to jest tragiczna statystyka. W Onecie, na Onecie teraz jest taki artykuł księdza, znaczy nie artykuł księdza, tylko artykuł o księdzu, proboszczu z diecezji pelplińskiej, który narzeka na to, że jest coraz mniej ludzi. Nie będę komentował tego, co ten ksiądz mówił, ani tego artykułu, tylko pokazuję, jaka jest tendencja, nie? Że jest tendencja spadkowa w Kościele, że bardziej się zwijamy jako Kościół niż rozwijamy. Ale nie wszędzie. W pewnej dziedzinie tylko. Za chwilę powiem, o co mi chodzi. Coraz mniej dzieci i młodzieży zapisuje się na lekcje religii w szkole. Więc ja się zastanawiam, czy ja jeszcze będę miał szansę odbyć moje praktyki na szóstym roku studiów teologiczno-katechetycznych w szkole. Czy ja będę mógł w ogóle jeszcze uczyć w szkole? Bo może w szkole już nie będzie religii, bo może już nie będzie kogo uczyć. Bo jest taka tendencja spadkowa. Coraz mniej jest kandydatów na kapłanów. W niektórych diecezjach nie pojawił się żaden kandydat na kapłana. Więc w niektórych latach za te 6-7 lat nie będzie kogo święcić. Będą takie lata, gdzie po prostu nikogo nie będą święcić, nie będzie żadnego kapłana. A księża umierają. Więc Kościół zamiast się rozwijać, to chyba się zwija. Panie Boże, przecież obiecałeś, że bramy piekielne Kościoła nie przemogą. Co zrobić? Dzisiaj w Ewangelii z dnia czytamy, że Pan Jezus spośród uczniów wybrał 72 uczniów, których powołał do misji. Mieli iść po dwóch do każdej wsi, miejscowości, do której Pan Jezus sam zamierzał przyjść. I mieli głosić bliskie jest Królestwo Boże.
Posłał ich jak owce między wilki. I dla mnie to jest taka wskazówka, że coraz bardziej ludzie dziczeją, odwracają się od wiary, a jak człowiek odwraca się od wiary, to dziczeje, staje się umarły. Bez Boga jesteśmy umarli. Bez spożywania Eucharystii jesteśmy umarli, nie mamy w sobie życia wiecznego. Więc wielu ludzi jest umarłych, jak zombie, i są nawet źle nastawieni do księży. Widziałem to na własne oczy, jak na Poland Rocku ludzie wyzywali księży, których nie znali, pierwszy raz w życiu ich widzieli. Bez względu na to, czy ich znali, czy nie znali, ktoś miał sutannę i był wyzywany. Wcześniej tego nie było na Woodstocku. Kilkanaście lat temu byłem na Woodstocku pierwszy raz i nie było takich sytuacji. Na taką skalę. Nawet jeden gościu chciał bić naszego księdza Rafała. Nie udało mu się, to uderzył innego księdza w twarz. Mam to nawet nagrane, nie będę tego publikował. Więc jest coraz gorzej, nie? Jeśli chodzi o księży. Ale jeśli chodzi o świeckich, to coraz lepiej. Bo coraz bardziej my, świeccy, jesteśmy zaangażowani w życie Kościoła, coraz bardziej przykładamy się do naszej misji, coraz bardziej odkrywamy naszą misję w Kościele. Tak jakby teraz ciężar odpowiedzialności za Kościół był przesuwany bardziej też na świeckich. Ludzie stali się bardziej jak wilki, więc trzeba zmienić taktykę. I tak na to patrzę, że Pan Jezus nie jest głupi, jest mądry. Powiedział, że bramy piekielne nie przemogą Kościoła, więc Kościół będzie się rozwijał, tylko w inny sposób. I my musimy się do tego przygotować. Nie musisz się zgadzać z tymi słowami. Możemy robić wszystko, żeby tak się nie stało. Ale to nie my powołujemy, tylko Jezus. Jezus powołał 72. To On zrobił. Zajrzyjmy do Księgi Liczb. Mojżesz miał kryzys. W 11 rozdziale możemy o tym przeczytać. Mojżesz miał kryzys związany z tym, że ludzie zaczęli dziwnie się zachowywać, zaczęli narzekać, marudzić. Było coraz gorzej.
Wśród 600 tysięcy mężczyzn, nie licząc dzieci i kobiet. Było naprawdę bardzo dużo ludzi. Manna im nie wystarczyła. Byli na pustyni. Zaczęli żądać mięsa. Mięsa, mięsa, mięsa. No, wiecie, kto tak żąda mięsa? Może wilk, nie? Już tak ludzie zaczęli dziczeć, zaczęli po prostu zachowywać się coraz gorzej. Pomimo tego, co widzieli, przejście przez Morze Czerwone, plagi egipskie, oni byli świadomi tych wszystkich znaków, widzieli to, ale zaczęli dziczeć. Zaczęło brakować im mięsa. I zaczęli tracić wiarę. Zaczęli źle mówić o Bogu, o Mojżeszu. I w Księdze Liczb w 11 rozdziale jest napisane tak, że Mojżesz już nie wytrzymał i zaczął mówić tak. Nie mogę już sam dłużej dźwigać troski o ten lud. Już mi nazbyt ciąży. Daj nam mięsa do jedzenia, krzyczą, wołają. Skoro tak ze mną postępujesz, to raczej mnie zabij, jeśli darzysz mnie życzliwością, abym nie patrzył na swoje nieszczęście. Mojżesz jest nieszczęśliwy. I jako przyjaciel Pana Boga mówi mu to. Jest mi źle, już mam dość, nie daję rady sam. Co robi Pan Bóg? Wtedy rzekł Pan do Mojżesza: zgromadź dla mnie 70 mężów spośród starszych Izraela, o których wiesz, że są starszymi ludu i nadzorcami, i przyprowadź ich do namiotu spotkania. Niech tam staną razem z tobą. Wtedy ja zstąpię i będę z tobą mówił, wezmę z ducha, który jest w tobie, dam im i będą razem z tobą dźwigać ciężar ludu, a ty go sam już więcej nie będziesz musiał dźwigać. Piękne, nie? Pan Jezus wybiera 72, ale nie spośród kapłanów, arcykapłanów uczonych w piśmie, tylko spośród uczniów Jezusa. Nie oszukujmy się, nie wszyscy kapłani, księża dzisiejszych czasów są uczniami Pana Jezusa. I to widać, czuć. Może dlatego ludzie tak reagują na księży, że spotkali w swoim życiu niejednego księdza, który nie był uczniem Pana Jezusa, który zachowywał się jak wilk może nawet, w owczej skórze. I ludzi to po prostu już się przelała gorycz, nie? Oczywiście nie krytykujemy księży, nie? Nie wrzucamy wszystkich do jednego wora. Ale Pan Jezus wybrał 72 spośród swoich uczniów.
Może bardziej wybiera dzisiaj spośród świeckich. Widzę, co się dzieje na tych studiach moich, na których jestem, na tych naszych studiach, na Akademii Katolickiej w Warszawie. Coraz więcej świeckich, dojrzałych świeckich przychodzi na te studia, angażuje się, angażuje swój czas, pieniądze po to, żeby poznać Pana Boga i nabiera tych umiejętności, doświadczenia i w przyszłości będą naprawdę bardzo odpowiedzialni za ten Kościół. I to są znani ludzie. Witek Wilk pojawił się na tych studiach teraz na pierwszym roku. Marcin Zieliński, Sowiński, Weigl, wielu, wielu innych znanych i mniej znanych. Jestem przekonany, że na następny rok pojawi się jeszcze kolejna liczba osób świeckich, którzy chcą zdobywać wiedzę, bo są uczniami Jezusa i chcą iść i ratować Kościół. Chcą iść do tych, którzy stali się jak wilki. No bo nie oszukujmy się, Polska już nie jest aż tak katolicka, wierząca. Przynajmniej tutaj na północy, ale na południu słyszałem, że też jest coraz gorzej. Możemy płakać, możemy narzekać z tego powodu na księży, na biskupów, kardynałów, na papieży, ale to nic nie da. Albo możemy stać się uczniami Pana Jezusa i czekać na to, aż On przyjdzie i powie: dobra, chodź, teraz ty. Ty, ty i ty. Come on, za mną, potrzebuję was. Poślę was, dam wam ducha. Bo uczniowie otrzymali ducha. Tych 72 wyrzucało złe duchy, uzdrawiało, głosiło bliskie jest Królestwo Boże, głosiło Jezusa, przyjście Jezusa. A my mamy teraz głosić powtórne przyjście Pana Jezusa. Wielu ludzi nigdy nie spotkało Pana Jezusa, nigdy nie mieli relacji z Panem Jezusem. Chociaż są po jakiejś katechezie w szkole, w podstawówce, w średniej szkole, w gimnazjum. Wielu nie ma doświadczenia Pana Jezusa. Więc tylko ci, którzy mają doświadczenie Pana Jezusa, zmartwychwstałego Pana Jezusa, mogą przekazać innym to doświadczenie. Wielu ludzi nie rozumie tego, co się dzieje w Kościele, nie rozumie liturgii. Liturgia jest nudna dla wielu ludzi, jest martwa, a ona nie jest martwa. To martwi są ludzie, więc trzeba ich ożywić. A kto może ich ożywić? Tylko wiara w Jezusa, tylko żywy, zmartwychwstały Jezus. A kto im go da? Tylko uczniowie Jezusa.
Więc stań się uczniem Jezusa i czekaj, aż Jezus powoła cię do misji budowania Kościoła. I Kościół się nie będzie zwijał, tylko będzie się rozwijał. Mam nadzieję, że zostałem zrozumiany. Jak Bóg da, to widzimy się jutro. Z Panem Bogiem i pozdrawiam.